My chcemy pokazać jako muzułmanie, że my nie jesteśmy tacy źli. No wiadomo, każda wiara nie jest zła, każda wiara uczy do dobrych uczynków. Natomiast tak jak Mufti już powiedział, że modlitwa, wspólna modlitwa jest organizowana od 2003 roku. Natomiast my już tutaj w Bogonikach robimy bodajże chyba czwarty rok i właśnie my chcemy tej wspólnej jedności ze wszystkimi wiarami współpracować, bo wiadomo, tutaj na Podlasiu jest największe skupisko prawosławia, muzułman, polskich Tatarów, także myślę, że co roku teraz będziemy organizować, bo tak jak widzimy, jest dużo ludzi, dużo gości przybyło. No czynami też trzeba, tak? Tak jak komendant placówki Straży Granicznej pan Zbigniew Awdziej powiedział, że muzułmańska gmina w tamtym roku właśnie pomagała uchodźcom, którzy przedostali się na teren Polski i też podkreślił, że nie jest ważna wiara, czy kolor skóry, czy kto jakiego poglądu jest, tylko po prostu trzeba jeden drugiemu pomagać, wspierać.
Jesteśmy w miejscu wielokulturowym, wieloreligijnym. Żyjemy obok siebie od wieków. Tworzymy te miejsca, nasze miasteczka, wsie. Wspólnie się modlimy i wspólnie żyjemy. Dlatego ta dzisiejsza modlitwa jest po to, żeby pokazać światu, że my zjednoczeni wokół pokoju możemy się wspólnie modlić. A ta modlitwa będzie słyszalna, myślę, że dla wszystkich, ponieważ to jest siła tej modlitwy. Jest zawsze, można powiedzieć, bardzo dużo zainteresowanie tą modlitwą. Zarówno księża prawosławni, katolicy, jak i imamowie lgną do tej modlitwy. Wiedzą, że jest to bardzo ważne. Nawet właśnie w dzisiejszych czasach pod kątem tej agresji Rosji na Ukrainę, to jest bardzo ważne, żebyśmy się wspólnie modlili i wspólnie mówili o tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli pokój.
Pomysł już był bardzo, bardzo dawno, tak, prawie od 2004-2006 roku. Natomiast rozpoczęliśmy uroczystości nasze modlitewne o pokój i sprawiedliwość 8 lat temu od miejscowości Kruszyniany, tam gdzie jest najstarszy jeden z meczetów. Potrzeba przede wszystkim spojrzenia na świat z innej perspektywy, perspektywy pokoju, ludzi otwartych, ludzi, którzy żyją między sobą, tak, między sobą różnych wyznań, różnego pochodzenia, a żeby to, co nas spotkało w Polsce jako Tatarów, tak, przede wszystkim jako miejsce, gdzie mogliśmy pokojowo żyć, współistnieć z innymi religiami, a żeby ten przekaz, nie tylko modlitewny, ale ten przekaz nasz tożsamy, przekazywać także dalej.
I cieszymy się, że wspólna ta inicjatywa i uczestnictwo kościołów, związków wyznaniowych spotkała się także przede wszystkim z odpowiedzią, że wspólnie uczestniczymy już od 8 lat w naszym miejscu muzułmańskim Tatarów polskich, czy to w Kruszynianach, czy to w Bohonikach w tej modlitwie. Modlitwa, która jest potrzebna nam, ażeby przypomnieć ludziom, przypomnieć światu, że to, co się dzieje od niedawna w Ukrainie, wcześniej też i w innych miejscach świata, na Bliskim Wschodzie, w Afryce czy też w Azji, że ludzie potrzebują pokoju, świat potrzebuje pokoju, potrzebujemy spokojnie, godnie żyć w swojej wierze, w swoich przekonaniach, w swojej kulturze. Wojna niczego dobrego nie przynosi. Przynosi przede wszystkim zło, cierpienie. Cierpienie dla dzieci, dla kobiet, cierpienie dla narodów. Narody są cieńczone. To nie jest nam potrzebne. Dlatego wznosimy nasze modlitwy do Boga Wszechmogącego, żeby nas wspomógł w naszych inicjatywach pokojowych, żeby obdarzył tych ludzi, agresorów przede wszystkim, tchnieniem modlitwy, tchnieniem pokoju, ażeby zreflektowali się, że ta wojna niczego dobrego nie przynosi. Wybieramy nasze miejsca modlitewne. Wcześniej było to w Kruszynianach, teraz w Bohonikach. Od paru lat już może w innym też miejscu, może w Białymstoku przeniesiemy do naszego meczetu. Wybieramy nasze modlitwy, nasze miejsca modlitewne też przez to, żeby pokazać, że Tatarzy polscy, muzułmanie są otwarci też na inne religie, że nasze meczety, nasze miejsca kultu są otwarte i my jesteśmy ludźmi otwartymi w przekonaniach pokojowych, przekonaniach naszej wiary. Bóg jest przede wszystkim miłością, Bóg jest jeden dla wszystkich wiar i dlatego czynimy to, żeby też pokazywać nasze miejsca i przy naszych świątyniach, czy wewnątrz naszych świątyń organizować tego typu modlitewne spotkania.
Świat to Polska. Świat to my zgromadzeni tutaj w Bohonikach. Mamy takie same pragnienia i takie same odczucia. Bardzo dziękuję organizatorom w imieniu pana prezydenta za zaproszenie. Bardzo dziękuję za zorganizowanie tej modlitwy międzyreligijnej o pokój, o ustanie wojny na Ukrainie. My, ludzie wiary, wierzymy, że nasza modlitwa może czynić cuda, może przemieniać ludzkie serca, może zmieniać oblicze świata.
Skoro wierzymy, to dlatego się modlimy i prosimy Boga o tą zmianę. 13 lutego napisałem modlitwę o ustanie wojny i o pokój już wtedy, 13 lutego. Od 14 lutego ta modlitwa jest odmawiana w sercu Warszawy, w kaplicy Pałacu Prezydenckiego codziennie. Dzisiaj pragnę ją także tutaj z Państwem odmówić.
Zacznę od słów: pokój nie jest nam dany, ale zadany. To wspaniale, że jesteśmy tu dzisiaj, że spotkaliśmy się na wspólnej modlitwie, że przedstawiciele różnych wyznań czują i wyrażają potrzebę wspólnej modlitwy o pokój i sprawiedliwość na świecie. A te wartości są ważne w życiu każdego człowieka z osobna i dla całej ludzkości. I okazuje się, że mogą być bardzo kruche. Pokój na całym świecie byłby sytuacją idealną. To takie marzenie, z którego nie wolno zrezygnować. Niestety w różnych częściach świata są mniejsze lub większe konflikty, które niosą śmierć i cierpienie. W poprzednim stuleciu były dwie wojny światowe. Zarówno po pierwszej, jak i po drugiej świat pragnął pokoju. Pokój nie wyeliminuje sprzecznych interesów ani kłótni. Jednak wymaga, aby ludzie żyli we wzajemnej tolerancji, sprawiedliwie i pokojowo rozstrzygali spory. Wymaga pracy wielu narodów, by sprostać wyzwaniom każdego nowego pokolenia. By godnie przeżyć życie na ziemi, móc wzrastać, dawać nadzieję i budować lepsze życie. W każdym człowieku drzemią ogromne pokłady dobra. Musimy je tylko odkryć i wydobywać.
Województwo podlaskie jest regionem, gdzie różnorodność kulturowa, religijna i narodowa nie dzieli, a łączy ludzi. W realizację tej światłej idei znakomicie wpisuje się dzisiejsze nasze spotkanie modlitewne w Bohonikach. Cieszę się, że dzięki inicjatywie społeczności muzułmańskiej w naszym regionie możemy w tym miejscu okazać piękny przykład miłości bliźniego. Z radością wspieramy różnorodne inicjatywy różnych wyznań: katolickiego, prawosławnego, muzułmańskiego i żydowskiego. W ten sposób w praktyce staramy się realizować zasadę, że w województwie podlaskim jest miejsce dla każdego.
Świat potrzebuje pokoju opartego na wierze Abrahama, Izaaka, Jakuba i tych religii, które wierzą w te początki, które opisuje Stary Testament. Bo tylko taki pokój oparty na jedynym, prawdziwym Bogu może rzeczywiście przynieść pokój. Bo jedyny prawdziwy pokój to jest pokój Boży, nie pokój polityczny, nie pokój ustanowiony przez człowieka, przez państwa czy przez korporacje. Taki pokój nigdy nie będzie trwały.
Podstawą pokoju jest sprawiedliwość. Dlatego zwróćmy się do Boga Wszechmogącego i prośmy, aby zaprowadził najpierw pokój w naszych sercach, abyśmy służąc sprawiedliwości budowali ten pokój trwały, na którym nam zależy.
Miłosierny i łaskawy Boże, Władco świata, Ojcze ludzkości, Panie dziejów, Książę pokoju, wysłuchaj naszego głośnego wołania, kiedy światu grozi zagłada i wojna. W imię Twoje prosimy o pokój dla ludzkości. Pomóż nam, Panie, przezwyciężyć złość i nienawiść, by człowiek nie zabijał drugiego człowieka, by przywódcy narodów znów przyjaźnie podali sobie ręce, by śmiercionośną broń zamknięto na powrót w bazach, a armie wróciły do koszar. W Twoje ręce, Panie Wszechmogący, składamy naszą teraźniejszość i przyszłość. Tobie powierzamy rządzących i rządzonych, dowódców i żołnierzy, każdego człowieka i wszystkie stworzenia. Przebacz nam nasze słabości i grzechy. Otocz ojcowską opieką. O pokój, zgodę i miłość za Twoją przyczyną prosimy. Przez pośrednictwo Najświętszej Maryi Panny, Królowej Pokoju i świętych Twoich. Amen.
Proszę Was o wspólną modlitwę nie tylko o pokój i sprawiedliwość, ale przede wszystkim o tych ludzi, którzy cenią pokój, którzy do niego dążą, żeby te wysiłki z woli Bożej mogły się zakończyć sukcesem. Wspólnie razem pomódlmy się do Boga, by był łaskawy względem naszej prośby.
Wspólnie z naszymi braćmi chrześcijanami przy tym meczecie bohonickim, przy naszym symbolu religijnym, wznosimy Allahu do Ciebie prośby. Nasze prośby o pokój i sprawiedliwość na świecie. Do Ciebie, o Boże Wszechmogący, wznosimy prośbę o pokój dla naszych braci, dla naszych braci ciemiężonych w Ukrainie, dla naszych braci i współbraci ciemiężonych na Bliskim Wschodzie, dla wszystkich ludzi świata ciemiężonych w Afryce, w Azji i na całym świecie. Boże Wszechmogący, obdarz nas miłosierdziem, duchem Twoim, ażebyśmy mogli nieść pokój i miłość na cały świat. Amin.
Naszą modlitwę pragniemy zakończyć przekazaniem sobie znaku pokoju. Uczynimy to my, duchowni różnych wyznań tu na scenie wobec was. Uczyńcie to także i wy wobec siebie, tak jak jesteście pomieszani, można tak powiedzieć. Muzułmanie, katolicy, prawosławni, czy też jeszcze przedstawiciele innych wyznań. Podana, otwarta ręka jest znakiem pokoju. Zaciśnięta jest znakiem wrogości czy niepokoju. Dlatego niech te otwarte i podane dłonie sobie wzajemnie będą znakiem dla Boga Wszechmogącego, że i w sercu, i w umyśle, i wewnętrznie, i zewnętrznie pragniemy pokoju, błagamy o pokój i uczynimy wszystko, co w naszych ludzkich siłach, żeby ten pokój panował między nami i między braćmi i siostrami całej ludzkości na ziemi. Przekażmy sobie znak pokoju.